Zgodnie z obietnicą na ósme wakacyjne spotkanie w klubie Kubusia Puchatka zaplanowana była wycieczka do gospodarstwa agroturystycznego w Glinie. Dopisała również zamówiona specjalnie na ten dzień piękna pogoda. Wieś Glina znajduje się w połowie drogi między Brokiem a Małkinią, na malowniczym terenie Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego. Dzięki wspólnemu śpiewaniu podróż autokarem upłynęła dzieciakom szybko i przyjemnie. Po dotarciu na miejsce klubowiczów przywitali gospodarze. Państwo Kolanowscy wraz z pomocnicą Tosią. Jak się okazało, państwo Kolanowscy z wykształcenia pedagodzy potrafią łatwo nawiązać kontakt z dziećmi i w bardzo atrakcyjny sposób przekazać im wiedzę. Dzieci nie miały czasu na nudę.
Szkoda, powinny w tym wieku. Proszę bardzo.
Po wspólnej degustacji mleka i koziego sera przyszedł czas na zajęcia dydaktyczne w trzech blokach tematycznych. W zagrodzie, w ogrodzie oraz zajęcia plastyczno-muzyczne. Dzieci zostały podzielone na trzy grupy, które po zakończeniu swojego bloku zajęć wymieniały się między sobą tak, aby każda z nich mogła uczestniczyć w różnych zajęciach. Grupa pierwsza wybrała się do ogrodu. Na początku krótki spacer po okolicznych polach i łąkach, połączony z prelekcją na temat aktualnych prac w ogrodzie. Następnie z przygotowanych wcześniej zbóż, kwiatów i bibuły dzieci wykonały wianek dziękczynny, który, jak nakazuje tradycja ludowa, składa się w podziękowaniu za owocne plony.
Jak będziemy nieść ten wieniec, to pięknie te wstążki będą podnosiły. Świetnie. W niego rośliny różne, także, bo księżyc czasem jest wielki i to jest taka ogromna kula, a czasem jest tylko taki paseczek. I wtedy wstążki ręcznie wycinają się, potem tak podkładają na do jedzenia, więc trzeba najpierw to zboże ściąć, chętnie się bawili i każda czynność, każda praca, każda okazja była dobra, żeby wymyślić.
W tym czasie dzieci z grupy drugiej wyruszyły do zagrody. Tam czekały już kozy. To niezwykle inteligentne i komunikatywne zwierzęta, które łatwo zaprzyjaźniają się z ludźmi. Jednak największe emocje wśród dzieciaków wzbudziła próba dojenia kóz. Dzięki cennym wskazówkom gospodarza niektórym nawet się udało.
Proszę bardzo, kto jeszcze nie był, zapraszam, chodź. Proszę usiąść sobie. Tak, śmiało. Dobrze. Żeby poleciało mleko, to jak trzeba nacisnąć bardzo mocno. Żeby taką kozę wydoić, trzeba było 100 razy tak mocno nacisnąć. To jest bardzo ciężka praca. Bardzo bolą ręce przy tej pracy. Słuchajcie, tak, jak teraz doszliśmy, to jest taki bardzo stary Owieczka, tak, już bardzo chętnie zje.
Dominika, chodź. No to obojętnie. Zobacz. Poczekaj, poczekaj, pomalutku, niech on zje.
Z kolei dzieci z grupy trzeciej swoje zajęcia rozpoczęły od prac plastycznych związanych z gospodarstwem. Zadanie polegało na narysowaniu kozy na łące, w zagrodzie, a nawet na księżycu. Wyobraźnia dzieci przecież nie zna granic. Dzieciaki miały również okazję nauczyć się zabawnej piosenki pod tytułem Cztery nogi i dwa rogi. Przy dźwiękach gitary nauka przebiegła szybko i sprawnie.
Kto zjadł sałatkę, kapustę, marchewkę i wodę dla wszystkich soczki przewrócił konewkę? Kto? Cztery nogi i dwa
rogi. Krótka, krótka, czy chcesz się dostać do ogródka? Cztery nogi i dwa rogi. Krótka, krótka,
zjada wszystko, co napotka.
Co napotka.
Cztery nogi i dwa rogi.
Krótka, krótka, czy chcesz się dostać do ogródka?
Głośno Cztery nogi i
dwa rogi. Krótka, krótka, co napotka.
zjada wszystko, Co Nie.
napotka.
Ale brawo, gdzie? Brawo!
Ostatnim punktem wycieczki było ognisko, przy którym dzieci same mogły przygotować sobie pyszne kiełbaski. Niestety, wszystko co dobre szybko się kończy. Tak było i w tym przypadku. Dzieci musiały w końcu wrócić do domu.
Dziękujemy. Jako że ten rok jest rokiem szczególnym dla naszej biblioteki, nasza książnica obchodzi jubileusz 80-lecia swojego istnienia, swojej pracy. Z tej to okazji został wybity pamiątkowy medal, którym w tym roku obdarowywujemy, którym wszystkich życzliwych nam ludzi, którzy zechcą nas przyjąć, którzy dostarczają nam wiedzy, radości dzieciom. Dlatego też za dzisiejsze przedpołudnie, południe i troszeczkę popołudnie serdecznie dziękujemy. Gdzie?
I proszę przyjąć od nas Tenże medal z króciutkim naszym folderem, co robimy, kim jesteśmy.
Dziękujemy bardzo.
I zapraszamy również do nas.
Bezpośredni kontakt z przyrodą, mnóstwo atrakcji i niezapomniane wrażenia – tego wszystkiego dostarczyła klubowiczom wycieczka do Gliny. Dzieci wróciły zadowolone, ale przede wszystkim bogatsze o nową wiedzę i doświadczenia, jakiej na pewno nie zdobyłyby podczas najlepszej nawet lekcji przyrody w szkole.